No i dzień dobry, dzień dobry. Witam Was na początku marca. Ładne słoneczne dni ostatnio, ale słońce niestety już pomału zachodzi. A tutaj niżej stoi opuncja, która zimowała dokładnie w tym miejscu, pod ścianą, gdzie w przyszłości będzie szklarnia i tak troszeczkę pod takim zadaszeniem, więc za bardzo na nią nie padało, chyba że trochę deszcz zacinał, to na pewno. No i zimowała właśnie w tej donicy, w tym miejscu. Kiedyś miałem ją tak byle gdzie porzucaną, teraz już ją w zeszłym roku przesadziłem do takiej płaskiej, dużej donicy. Dałem dużo keramzytu na górę, tak żeby mi chwaściory nie rosły, taka dość gruba warstwa, chociaż i tak rosną. No i ma się po prostu świetnie. Po tej zimie, w której najniższe temperatury prawie do minus 20 dochodziły, z tego co pamiętam chyba minus 16, 17 kilka razy się zdarzało, ale poniżej minus 10 to było dość długo. Nie ma żadnych właściwie strat. Jedyny człon, który jest uszkodzony, to ten, one wtedy tak czarnieją. Reszta się ma dobrze i myślę, że powinna zakwitnąć w tym roku, bądź wypuścić nowe człony. Specjalnie dałem do takiej dużej, płaskiej donicy, żeby można było od spodu łatwo przenosić, bo ona się lubi krzaczyć, a tej opuncji nawet do niej się nawet zbliżać nie można, bo te kolce to dosłownie nie wiem skąd się biorą potem w skórze. Jest najbardziej kolczasta z wszystkich i nie chodzi tylko o te kolce, które widać, ale o te mikrokolce, których nie widać. Tutaj zaraz obok mamy przedszkole i są to człony, które poodcinałem do rozmnożenia. No bo pytacie się mnie często, czy mam dla Was taką opuncję, mam taką możliwość, więc będę miał możliwość, jak te człony odbiją. Myślę, że prawie wszystkie w tym roku będę mógł rozesłać zainteresowanym. No niektóre są słabsze, będą potrzebowały trochę więcej czasu, ale mają się dobrze. To, jak ta opuncja jest wytrzymała i hardkorowa, to dopiero zobaczyłem w tym roku, w miejscu, w którym wyrzuciłem resztki. I teraz zobaczcie, jak to wygląda. No i w miejscu, gdzie rzucam sobie pod takie drzewo plastiki do recyklingu i potem raz w roku to wszystko łamię, wyrzucam, stare doniczki i różne inne takie rzeczy, wylądowały też resztki opuncji. Resztki, które były już totalnie przegnite, tak jak zresztą widać to tutaj. Takie, no takie nic. I zobaczcie, jak to odbiło. Odbiło tutaj w tym miejscu. No to jest po prostu roślina taka, można powiedzieć, niezniszczalna. Wystarczy trochę jakichś resztek, już takich gnijących, już prawie życia w tym nie ma, a i tak to odbiło i zobaczcie, są nowe człony. No ja je teraz ładnie spróbuję wyciąć i poprzesadzać do doniczek, no bo one się ukorzenią i będą sobie znowu ładnie rosły. Ale nie spodziewałem się czegoś takiego.
No a pozostałe opuncje mam w szklarni, one nie są niestety mrozoodporne. Robiłem test na jednej, którą mam tutaj na ziemi i ona wytrzymała na zewnątrz do minus 5 stopni. Po pierwszych mrozach, które trwały kilka dni, wyglądała jeszcze całkiem przyzwoicie. Potem przykryłem ją tylko wiaderkiem, ale przyszły te mrozy minus kilkanaście stopni, no i zmarzła, zrobiła się papą. Także te opuncje zupełnie nie nadają się na takie mrozy, jak my mamy. Nadają się tylko na poranne przymrozki, jak sobie ich zapomnimy schować i rano się okaże, że jest szron, no to nic wielkiego się nie stanie, ale wiem też z doświadczenia, że jak przyjdzie taki mrozik konkretniejszy, minus 5 stopni, no to troszeczkę już daje im po tyłku, bo kiedyś chyba ta opuncja największa, którą tutaj mam, ale było to wiele lat temu, zostawiłem ją w nocy, przyjechałem bardzo późno o północy i przyszedł mróz. W dzień było fajnie, słonecznie, plus kilka stopni, ale przyszedł mróz minus 6, minus 7 stopni, taki dość siarczysty, zamarzła do tego stopnia, że była twarda jak kamień, czyli zamarzł jej ten miąższ, on potem odtajał, no i następnego roku nie wypuściła ani jednego członu, czyli się regenerowała po tym przymrożeniu. Była cały czas w takim letargu, następna zima w takim letargu i dopiero rok później ruszyła z powrotem, więc nie warto ryzykować. Myślę, że tylko i wyłącznie poranne przymrozki, takie, które dopiero o poranku występują, typu minus 1, minus 2, 3 stopnie, tym roślinom nie zaszkodzą. No te minus 5, 6 też ją nie zabiło, ale już spowodowało jakieś tam upośledzenie, więc nie warto. Myślę, że można je uprawiać na stałe w gruncie, ale trzeba by było dać na zimę styrobudę, trochę jak dla palm tych delikatniejszych, z jakąś szybą poliwęglanową, bo za ciemno też nie może być. No i dogrzewać tak do 5 stopni będzie ok. Jak słońce dogrzeje więcej, to też będzie ok. I teoretycznie można się dochować dość sporej opuncji w ten sposób, więc jest to też jakaś możliwość. Owoce tutaj czekają na wiosnę, dwa w tym przypadku. Te owoce powinny być prawdziwym hitem i nie mogę się doczekać ich dojrzewania, bo ta odmiana daje takie ciemne owoce i kwitnie ładnie na czerwono. Jest to bardzo ciekawa odmiana. Ta, którą mam tutaj, przywiozłem z Grecji, ona kwitnie na żółto i jej owoce nie są aż tak dobre, choć jadłem je. Da się zjeść, szału nie ma. Tutaj po prostu smak jest obłędny. Kiedyś kosztowałem, bo od kogoś, od kogo dostałem pierwszy człon, dostałem również owoc do skosztowania i był naprawdę mega dobry, jak na taki owoc kaktusa. No i zobaczymy, czy w tym roku one dojrzeją. Powinny wiosną zakwitnąć, kwitną sobie wiosną, owoce rosną przez cały rok, zimą sobie czekają do kolejnej wiosny i w kolejną wiosnę dojrzewają, czyli mają cykl, można powiedzieć, 12-miesięczny. Gdybyście chcieli takie człony, no to tutaj akurat samych członów nie mam. Będę może miał jakieś pojedyncze sztuki albo i też nie. Będę miał za to już takie spore podrośnięte opuncje. Najładniejsze to mam tutaj.
Taka opuncja z trzema członami, taka już fajnie wyprowadzona. Tutaj też opuncja z trzema członami i takie uszy u góry. No i taka oto jak tutaj, ale to już są większe egzemplarze, to już nie są pojedyncze człony. No powiem Wam, że te opuncje teraz coraz lepiej u mnie rosną. Ta tutaj już ładnego pieńka się dochowałem, ale żeby się takiego zdrewniałego pieńka dochować, potrzeba uprawy, ten dolne pnie mają z 5-6 lat, także trochę to trwa. Policzcie sobie, pierwsza na dole, nie, pierwsza jest pod ziemią, czyli ten matka, drugi, trzeci, czwarty, piąte to jest tutaj dookoła, no i szóste u góry, czyli to jest szósty rok, plus jeden rok, co zmarzła i nie puszczała członów, czyli jest praktycznie 7 lat. Co roku wychodzi jeden człon i w ten sposób ona się rozwija, przynajmniej u nas w Polsce. Czyli dopiero po jakichś 5 latach, 6 latach te człony zaczynają się robić okrągłe, nie płaskie, tylko zaczynają się robić okrągłe i tak jakby drewnieją, można by powiedzieć, bo ten jeszcze trzeci tutaj, czy czwarty, bo jeden jest pod ziemią, nadal jest płaski, ale on już jest taki zdrewniały. No i też trzeba ją troszeczkę wiązać, bo te człony potrafią się klapnąć na boki i tak potem zdrewnieją, nieładnie to wygląda. I wolę po prostu powiązać, potem te łączenia między członami twardnieją i już to się usztywnia wszystko, ale jak człony są młode, to one po prostu więdną na boki i się układają i gdyby ich nie wiązać, no to by nie była taka okazała. Myślę, że ten rok będzie dla tej opuncji przełomowy. Ona teraz powinna znowu podwoić swoją ilość członów zewnętrznych, czyli zrobi się już naprawdę duża i zrobi się już taka niedoniczkowa, bo już ją się ciężko w tej donicy przenosi. Może się zrobić już taką opuncją coraz bardziej stacjonarną, niełatwą do przesadzenia i tak dalej, no bo tego się dotknąć nie da. Ona będzie rosła na pewno w szklarni, w najbardziej słonecznym miejscu, w gruncie na stałe. Mam już dla niej miejsce przygotowane, choć szklarni jeszcze nie ma, ale może jeszcze jeden rok w donicy, zobaczymy co będzie. Tutaj uprawiam też taką, którą zostawiam. Ją uprawiam bardziej tak krzaczasto. Jak widzicie, rozbija się na boki, nie ciągnę takiego pnia do góry. No i ta również kiedyś tam w szklarni chyba będzie rosła na stałe, chyba że przesadzę do jakiejś donicy z dużymi uchwytami, bo naprawdę ciężko się to przenosi. No i tyle dzisiaj z opuncjami. Bardzo fajny temat dla osób, które mają kawałek ogródka, dla osób, które mają gdzie to schować na zimę, bo tutaj nie można dać do ciepłego pomieszczenia. Popsułaby się po prostu. Kiedyś próbowałem z piwnicą, garażem, gdzie jest zupełnie ciemno, ale to się nie udaje, bo Po jakimś miesiącu, półtora miesiąca bez światła zaczynają się robić kropki, ona się zaczyna niszczyć. No i naprawdę ta opuncja wtedy obrywa. Ten miesiąc można by dać do ciemnego, ale nie dłużej. No chyba że macie do dyspozycji jakiś garaż z okienkiem, gdzie trochę światła się wbija, no i jest ta temperatura plusowa, plus kilka stopni. A jeżeli nie, no to te malutkie, które pokazywałem, te bardzo kolczaste na samym początku, o nie w ogóle prawie nie musi dbać, a jak już chcecie zadbać, to wystarczy je na zimę jakimś agrowłókniną przykryć i na górę liście rzucić i to będzie ok. One spokojnie sobie do wiosny w ten sposób poradzą. Tyle w dzisiejszym odcinku. Gdybyście mieli pytania odnośnie opuncji, to dajcie znać. I do następnego. Cześć i na razie.